Witajcie widzowie w, w drugiej części tego filmu. Y, Tytani, y, jak stworzyć własnoręcznie Titanica. Ten i tutaj, jak w, mówiłem wam w pierwszej części, że tutaj musimy mieć pomalowane na biało i w środku lekko też, lekko w środku. To co, lecimy dalej, nie?
Serdecznie.
Witam serdecznie, bobry. Ym, teraz jest nasz ostatni etap. Jaki? No oczywiście włożyć patyczki. Czy e, patyczki wkładamy w tutaj, w to miejsce, tutaj zaraz wam pokażę. Nie, jeszcze nie, jeszcze nie. Teraz muszę wczepić patyczki. To, to ja teraz wczepię patyczki i, i zaraz... Moment, jednak będziemy teraz kleić, jeszcze nie patyczki. Klej Wikol malujemy na te tutaj, widzicie, dolną część, tam gdzie siedzą jajka, tutaj malujemy. Zaraz jeszcze pomalujemy tutaj to czerwone. A jednak czerwonego nie będziemy malować. Tutaj, no. No. Dobrze, tutaj. Dobra, ja zaczynamy. Dobra. Dobra, tak. No to to jest jeszcze nie koniec, bo pamiętajcie jeszcze patyczki, cóż, myśleliście, że nie, nie, będą. No teraz tutaj klej Wikol. Tutaj klej Wikol. Klej Wikol. Żeby było zrobić, wstawić patyczki, potrzebujemy noża do kopert i w, zrobić tam dziurkę. Już żeśmy to skleili i tak o to chodziło, żeby skleić. I musimy tak patyczki postawić. Jeden musi być tak krzywo i drugi krzywo. Tak. Z, idą wszystkie tak, jak się patrzy na prawą stronę. A teraz lecimy z liną. Moje kurczaczki, y, potrzebuj, możemy cię wziąć różne y, sznurki, czy jakieś tam, żeby były sznurki albo jakieś, nie wiem, no nie wiem, jeszcze jakieś tam, jak żeby był sznurek, albo możecie kupić taki opakow-, do kupienia takie opakowanie z czterema sznurkami. My, i sznurek musi być czarny.
Nek musi być czarny. Dobra, to my będziemy zawiązywać linę. Zaraz wam jeszcze ją pokażę. Sznurek musi być na oko, jakoś tam wymyślicie na pewno. Tutaj wiążemy. Jakoś zawiążcie tam jakieś supełki, czy... Supełki, właśnie, supełkami. Supełkami. I te końcowe tutaj odetnijcie. Jak chcecie mieć linę. I teraz tu, o. Dobrze. Tutaj taki schemacik, jak stworzyć takiego własnego Titanica, nie? Bo nie musicie kupować jakieś tam Lego i dwadzieścia cztery godziny się siedzi i buduje. Czy tam jakiegoś modeli. Modele są proste, ale co? No i dobra, mamy linkę. Tu. Będzie to prosto. Będzie prosto. I linka oczywiście nie będzie prosto, bo się im uginały patyczki, bo to nie są patyczki ze stali. Oczywiście. No proszę. Koniec. Druga część Titanica skończymy się. To pa. Smutno mi było. Marchewki, pa marcheweczki. Stawcie subika.